Siemaneczko, witam Was w piątkowy poraneczek, 6 rano i jak zwykle standardowo Nurska Telenowela zaczyna nadawanie od mieszania wozu. Tutaj przede mną obrazek pasz treściwych, które zasypuję do wozu, plus jeszcze do tego idzie niecałe 300 kg kiszonego ziarna kukurydzy. No także dawka jest, powiem Wam, droga, tanio nie jest, ale miejmy nadzieję, że efektywnie. Niebawem będą widoczne efekty tej zmiany. A póki co lecimy z mieszaniem. No to już nakarmione koleżanki, czyli zasada, złota zasada, że najpierw jedzą krowy, potem gospodarz jest zachowana. Od razu jak się gęsto przy stole robi, jak się paszowóz rozda, ale i tak one lubią sobie rano dobrze zjadać kupę, zostawiają właśnie na poranek, rano przychodzi się dużo podgarnia i przez obrządek zjedzą. Nie wiem, tak już mają. Dzisiaj deczko parę kilo mniej wrzuciłem, bo już widzę, że się usyciły nową dawką i już można sypać tyle, ile trzeba faktycznie. Powiem Wam, że całkiem się zajebiście kończy tydzień. Niedawno dostałem telefon, że przyjeżdża kolejna ładowarka dzisiaj na testy. Tym razem, no zresztą będzie widać na miniaturce, bo nie powstrzymam się tej pokusie, żeby nie wstawić takiej miniatury. Przyjeżdża JCB, jakaś na wypasie, na potrzeby medialno-wizerunkowe, że ja testuję, to także miał być wstępnie zwykły model, a że mają dostępne coś fajniejszego i postanowili wrzucić mi coś fajniejszego. No, także nie będę się tutaj zapierał rękami i nogami, że nie, absolutnie. Tylko bierzemy i testujemy na warsztat, zobaczymy co tam właśnie te JCB pokaże. Aż sam jestem ciekaw, także niedługo będzie, ale tym czasem trzeba brać się za robotę. Taka pogoda jest jeszcze niepewna, bo chwilowo błysnęło słońce, już miałem chęć czepiać opryskiwacz, ale jeszcze się tak wstrzymam, zobaczymy jak się to wszystko zadeklaruje, jaka ta pogoda się wyklaruje. A póki co trzeba brać się za takie podstawowe roboty, tak jak mówiłem, dzisiaj dzień gospodarczy. Chcę sobie rękaw z kukurydzą odkryć nowy, bo już tam tak resztówka. No i starego resztę posprzątać już od razu w łyżkę.
Albo chociaż na gromadkę zrzucić. Zobaczymy, jak wyjdzie. Troszeczkę belek przywieźć, ze dwie i z tej stodoły więcej wystawić. To już Jayka będzie sobie śmigać z tymi belkami. Szmanitce damy odpocząć. Ale muszę chwytakiem wystawić ze stodoły. Tak więc no, się zaczyna dzień kolejny. I działamy. Szkoda czasu. Bo może jeszcze dzisiaj, a nie, jeszcze właśnie dzisiaj będzie przed południem jałówki poprzestawiamy, bo dwie teraz na wycielenie. No, za około tydzień, około tygodnia to już czas najwyższy je przestawić. Trzecia na koniec miesiąca to już też może na te lepsze jedzonko krowie wskoczyć. I co? I właśnie z Betlejem zrobią się wolne stanowiska, to z Betlejemki dwie przyprowadzimy. Dwie z Betlejemki i tam już będzie luźno, więc można będzie kolejną grupę z takich już większych jałóweczek półrocznych tam rzucić. Czyli za 6 takich do zacielenia pójdzie 9 takich około 150-200 kg. Masa będzie ta sama, także ciasno nie powinny być i powinno być dobrze. Także działamy dzisiaj znowu intensywnie, a miał być taki spokojniejszy dzień. No właśnie, bo to już ten dzień taki gospodarczy na te wszystkie sprawy takie, mówię, te poprzestawiania jałówek, to się wszystko skumulowało, bo nie było chwili, żeby to na spokojnie w sezonie porobić. Znaczy, no teraz tak się sezon wycieleniowy zaczął. Wcześniej przestawiliśmy te na wycielenie i teraz kolejne. I to się tak kumuluje i zobaczymy, jak będzie chwila, to jeszcze pojedzie się coś pryśnie. Także na razie nie czepiam opryskiwacza. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, a tymczasem działam, bo przegadam z wami pół dnia i nic nie zrobię. No i rękawy poogarniałem się, martwiłem wczoraj, że na dziś mi zabraknie z tego rękawa, a tutaj jeszcze na sobotę połowę te 150 kg to na pewno leży. Zaraz czekają mnie te folie do uprzątnięcia, ale już sobie odkryłem kolejny rękaw i odciąłem ten kawałek folii z brzega, także już jest dostępny. I co najciekawsza zmiana będzie, że teraz będę już mógł sobie, jak te resztki pozbieram tam, to stąd nabierać łyżeczką i tylko resztę łopatą dorzucić. I jak za dużo się weźmie, no to się też osypuje, to szybciej się schodzi, szybciej to schodzi niż... No, zakręciłem się. Szybciej to Takie łyżką nabieranie trwa niż wiadomo łopatą. Nawet ewentualną nadwyżkę, jak się przyjeżdża drugi raz wyrzucać, tam parę łopat zabraknie, dorzucić. To dużo szybciej jest jak stać i łopatować, bo łopat narzucić to powiem wam szczerze, też około 10 minut się schodzi i ten wóz kręci w tym czasie. No może lepiej docina kiszonki, tak? Ale to czasu zajmuje, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Znowu od nowa Polska Ludowa, bo tam nie miałem możliwości jak łyżką zaczerpnąć, wiadomo jak to było zasłonięte tymi rękawami. Tak to było jak było. Także co, lecę piasek, jakiś dołeczek wyrzucę i zbieram folię. Temat kiszonek będzie zamknięty. Zaraz tata przyjedzie, bo gdzieś w rejs wyruszył i będziemy ciągać się z tymi jałówkami naszymi drogimi. Najgorzej to z tej betlejemki się obawiam, dwie przyciągnąć, bo jak większą ilość, to my sobie przeganiamy i jest cacy, ale dwie to zresztą zobaczymy, jak wyjdzie. Może i zrobimy tak, że się je przegoni i wgoni standardowo. Już to kiedyś opowiadałem ten proces. To jest najgorszy właśnie. Z luzu na uwięź. Ten etap przejścia jest najbardziej kłopotliwy. A później już jakoś tam idzie. Belki przygotowane do zabierania łyżko krokodylem. Czyli już wystawione. Więc to Jake'a sobie przewiezie w ramach testu transportowego. A że jesteśmy przy pszenżytku, to podejdę, zobaczę, czy nie dostaję czwartego liścia, żeby nie zrobić sobie muki i nie opryskać właśnie środkiem do trzeciego liścia. Ale nie, jak ciort. Ładnie trzy listki. Więc tylko jak się rozjaśni, obeschnie, to można będzie dzisiaj prysnąć, jeżeli takie coś wystąpi, ewentualność. No wygląda ładnie. Tutaj jest gęściej zasiane niż ustawa przewiduje i ono pięknie wygląda, aż za pięknie, powiem szczerze. Ciekaw jestem, nie byłem jeszcze szczerze na pozostałych pszenżytach, jak wyglądają te siane z normą 116 chyba wychodziło kilogramów na hektar. To mnie ciekawi, jak to wygląda. Teraz przyszedł czas troszeczkę za wycinek się wziąć. Muszę wymienić tą prowizorkę. Zobaczcie, jak tutaj ładnie, pięknie przejściówkę zrobiłem na szybko. No, ale mam już dokupiony drugi. A motywacja tego jest taka, Że się ścięła tutaj śruba zabezpieczająca ten sworzeń. Jak już biorę na warsztat z tym, to i z wężem zrobię porządek. I ogólnie co, jak się ścięła, to ten sworzeń lubi się wysunąć i jest dupa. Wtedy go nałożyć to nie jest tak prosto. Lepiej to zrobić, nim on się wysunie, <laughs> ale to chyba oczywiste. Dobra, ogarniamy wycinaczek. No i jest, 542 tym razem. Trochę mocniejszy sprzęt niż potrzebuję, ale może będzie ciekawe porównanie względem Bobcata, bo Bobcat też taki porównywalny, można powiedzieć, gabaryt. Widzicie, moi widzowie, jak ja jestem skłonny do waszych sugestii. Proponowaliście teraz JCB, JCB, jak kto tam woli. Poprawnie chyba jest JCB. No i przyjechała 542.70, dostarczyła firma Agrotechnik Tofiły. No powiem wam, że kolos ta maszyna, kolos, ale rozstaw osi jest krótki, taki kompaktowy, więc może nie będzie źle. Zaraz ją sobie przetestujemy właśnie pod kątem zwrotności, ale co w niej najciekawsze jest, to jest skrzynia Dualtech VT, czyli bezstopniówka. Coś takiego pomiędzy hydrostatem, łączy w sobie cechy hydrostatu, czyli że takie precyzje, dojeżdżanie gdzieś i wszystko, ale też i można coś ciężejszego pociągnąć, także bardzo ciekawa opcja. Szkoda, że dla mnie finansowo raczej niedostępna, <laughs> ale ogólnie ciekawie coś takiego sprawdzić, pojeździć, chociaż mieć rozeznanie. No i co? Taka maszynka fajna. Potestujemy sobie. Jak widzicie, nie tylko łycho krokodyl, ale i paleczek dostałem razem w zestawie, więc nie omieszkam sobie z niego skorzystać za chwilkę, bo mam dwie palety paszy do wstawienia, także wykorzystam w ten sposób. Więc nie ma co przedłużać, bierzemy się za robotę, zobaczymy, jak to jeździ na tej skrzyni. Pierwsze tutaj takie podjazdy, przejazdy. Powiem wam, że były bardzo obiecujące. Aż miło było w to wsiąść. Także maszyna bardzo bogato wyposażona. Niestety tylko poprzedni tutaj użytkownik, który testował, nie domył jej dokładnie, tak no można powiedzieć tylko z grubsza, ale mi to tam bardzo nie przeszkadza, bo i tak to pójdzie też do obornika, więc sobie po oborniku domyję. I póki co na parę dni mam możliwość pojeżdżenia, sprawdzenia, jak to wszystko funkcjonuje.
Bo jestem też niesamowicie ciekaw i nie ukrywam, że bardzo, bardzo te JCB chodziło po głowie. Jedny, można powiedzieć, z faworytów do tej pory. A czy faktycznie zostanie po testach, no to <laughs> zobaczymy. Na razie pracujemy. Na początek test zwrotności, czyli manewrowanie w ciasnej stodole z paletami. Powiem Wam, że nie jest źle, mimo tego gabarytu, który na początku mnie przestraszył. To jest całkiem, całkiem, całkiem spoko. Zobaczymy, co dalej pokaże maszyna. Ale z tą paletą to ja już widzę, że muszę wyjechać, bo następnej nie wezmę. <laughs> Tak, tu jest niestety ciaśniutko, proszę Was. Nie ukrywam, że teraz mi trochę łatwiej się przyzwyczaić do tej ładowarki po jeździe dwoma hydrostatami, ale mimo wszystko tutaj palety sobie ustawiłem co do centymetra, można powiedzieć, w takich ciasnych warunkach, gdzie manitką mi jest ciężko się wyrobić, do której jestem no notabene mocno przyzwyczajony, to tutaj idzie wszystko gładziutko, miło, lekko i przyjemnie. No, ryją banie te testy, powiem Wam, no nas niesamowicie. Aż sam jestem w szoku, że to tak fajnie śmiga, bo dwie były fajne, ale widzę, że to się te testy coraz bardziej nakręcają i coraz to ciekawsze tutaj modele do mnie trafiają. No niewątpliwie też bym chciał nawet bardzo przejechać się chociaż odrobinę tą zwykłą 53270, żeby mieć porównanie, odniesienie, ale jest spoko, jest spoko. Jedynie co to słaba widoczność jest z tyłu tutaj. Nie widać bardzo tyłu, ale w lusterko nadrabia. Musi być lusterko. Bez tego trzeba się wychylić, żeby cokolwiek zobaczyć. Ale prawa strona i przód to widoczność jest kapitalna. Testy testami, ale robota sama się nie zrobi. Nim ładowarka przyjechała, to udało nam się to, co na stanowiskach, to zrobić porządek, czyli dodatkowe dwie jałówki poszły na ruszta, na wycielenie tam na te stanowiska. Dwie z Betlejemki, zrobiło się miejsce, to przyciągnęliśmy i tam w Betlejemce już jest tylko 24 sztuki. Także 7 tych idzie koleżanek, bo tutaj dwie zostaną takie mniejsze, żeby tam się nie zabiedziły. To tu one na dorośnięcie zostaną i do nich przegrupujemy kolejne 5, także luźno będzie w kojcach. I w Betlejemce 31 takich to Powinno dać radę, także zaraz będzie rodeo. Nie wiem, czy uda mi się coś złapać, nagrać, ale no, będzie przeganianie cielaków. I dzisiaj dzionek przeleciał szybciutko, ale kupę roboty zrobione. Jeszcze teraz wieczorem hormonalne zastrzyki dawałem, ustawiane są na 11 listopada, także święto będę miał w oborze. 14 krów do zacielenia. No i jeszcze zostało mi dzisiaj zdezynfekować tam materacę na sucho wapnem, a teraz podgarnę w międzyczasie. Bo powiem wam, że z tymi opryskami dzisiaj to się napaliłem jak szczerbaty na suchary, ale pogoda nie dała, bo tak zgnito było cały czas. Było dzisiaj wilgotno i boję się trochę pryskać na takie mokre rośliny. W przyszłym tygodniu ma być ładnie słonecznie, to może jeszcze się wykona ten zabieg odchwaszczający, a jeżeli nie, no to trzeba będzie na wiosnę niestety go przełożyć. Tak to wygląda. Najważniejsze tutaj, że się dzieje w oborze, także dużo nie pokazywałem, bo nie bardzo miałem kiedy, jak się ganiałem za cielakami, to ręki mi brakowało, żeby telefonem coś nagrywać. I tak to, i poprzeganiane, poprzestawiane, więc można będzie spokojnie od wtorku ruszyć na dobre z pracami polowymi i pokończyć to, co zostało. Zostanie 5 dni roboczych. Wtorek, środa, czwartek, piątek i sobota. No i mam nadzieję, że wszystko pęknie. No. Może jutro się uda obornik rozwieźć. To by już z obornikiem był spokój. Zobaczymy, czas pokaże. Póki co biorę się za podgarnianie. No i cóż, testowanie Jejki zrobimy sobie jutro. Tak na poważnie. Bo dzisiaj nie bardzo jest co. Zobaczcie, tu jest fajna rzecz. Kod PIN się wpisuje przed odpaleniem. Mamy tutaj klawiaturę numeryczną na tych przyciskach i sobie pyk wpisujemy. Ale jaki to wam nie powiem, bo nie mogę. Pyk, wpisujemy od razu na zielono i z hamulcem razem odpalamy maszynkę. Tutaj wygodne jest to odciąganie kierownicy i przyciąganie do siebie, ale dla mnie, ja nie jestem fanem. Dla mnie to powinno być po prostu szybko się wskakuje, wyskakuje. Jakieś tam rozmieszczenie guzików, wszystko, no to zrobię w niedzielę czy w poniedziałek taką prezentację. O, może na poniedziałek, bo na niedzielę coś ambitniejszego, a na poniedziałek byśmy takie omówienie tej ładowareczki sobie zrobili. No niestety Kramera nie zdążyłem zrobić, ale Jejkę już postaram się omówić.
O. I tak to powoli życie idzie, powiem wam. Przyjemna maszyna, aczkolwiek już kilka takich rzeczy, które mnie irytują, <laughs> znalazłem. Nie bym sobą, jakbym nic nie znalazł. I także co, jutro o 6 rano widzimy się przy mieszaniu maszyną wozu, ładunek, załadunek już sobie podjedziemy. Pokażę wam kostki wcześniej wycięłem tym wycinakiem po drobnych naprawach. Miałem go uczepionego to do manitki, to od razu nawycinałem sobie, żeby łyżko krokodylem nie niszczyć tej strukturki. Ładna ścianka się bierze, także szkoda by było to psuć. I jutro 6, tak jak mówiłem, punkcik. Ładujemy Jayką wóz, a później może obornik, jak dzień pozwoli, ale mam nadzieję, że będzie ok. Także lecimy z tematem jutrzejszym Jayki. Dzisiaj tylko takim. Także jutro lecimy z tematem Jayki, trochę bardziej przy pracy. Dzisiaj to tak na sucho sobie tylko te palety poprzestawiałem. Zobaczyłem, jak się odpina, podpina na tym kulifcie osprzęt. Takie wstępne zapoznanie z tą maszyną i jutro można będzie działać na całego, także widzimy się jutro, nie przeciągam, nie wiadomo czy ile, ale mam nadzieję, że niespodzianka miła dla widzów przed weekendem. Także u mnie się cały czas coś dzieje, kotłuje. No i zobaczymy, co z tych testów finalnie wyjdzie, także kończymy filma i widzimy się jutro.